Trolololo, yo, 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 yo. Trolololo, yo, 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 yo. Yo, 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 ha, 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 ha. Yo, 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 yo. Trolololo. Przyjaciele, nie dajcie się strollować. Nie dajcie się strollować diabłu, nie dajcie się strollować samym sobie. Kochani, ja nazywam się Tomasz Partes, mam 19 lat, znam Jezusa osobiście. Byłem trollowany przez 14 lat w systemie religijnym, w systemie uczynków, w systemie tym, że muszę sobie zasłużyć na własne zbawienie, w tym, że muszę mieć sakramenty, żeby się podobać Bogu. Ale w końcu, gdy miałem 15 lat, zawołałem do Jezusa osobiście, z serducha, byłem w parku. Zaprosiłem Go do swojego życia. Powiedziałem tak: ja wiem, że Ty istniejesz, więc przyjdź do mojego życia, ja poddaję swoje życie pod Twoje panowanie. Bądź moim Panem i bądź moim Zbawicielem. Porzucam wszystkie swoje poglądy. Panuj! I to jest żywy Bóg, to jest żywy Jezus Chrystus, z którym wtedy się zjednoczyłem. Rozumiesz? Zjednoczyć się z Bogiem, być z Nim jedno. To nie jest przyjęcie sakramentu jakiegoś, kawałka chlebka, chipsika. To jest pojednanie duchowe z Bogiem, że choćby skały się zesrały, to ja będę z Bogiem na zawsze. Choćby sam diabeł stanął mi face to face, to ja będę z Bogiem na zawsze. I diabeł mogę tak pstryknąć, bo diabeł to frajer. Rozumiesz? Dla dziecka Bożego diabeł to frajer, jest pod stopami. My, jako ludzie Boży, mamy władzę nad diabłem. Jeśli chcesz być zbawiony, to nie ma innej opcji poza Jezusem. Jeśli chcesz, żeby diabeł był pod twoimi stopami, to nie ma innej opcji poza Jezusem. Cała reszta to jest staranie się. Cała reszta to jest syf. Będziesz się starał, będziesz próbował być dobrym, a i tak będziesz upadał. I tyle. A z Bogiem się nie starasz, bo przyjmujesz za darmo, z łaski przez wiarę, twoje zbawienie, bo Jezus za nie zapłacił. Jezus wisiał za ciebie, abyś ty wisieć nie musiał i nie musiała. Jezus chorował za ciebie. On wziął całą chorobę, która należała się tobie, na siebie samego. I dzisiaj możesz być całkowicie uzdrowiony. Tylko pytanie jest, czy chcesz to wziąć? Czy chcesz to wziąć za darmo? Czy chcesz przyjąć ten gift, ten podarunek? Czy się wypinasz tyłkiem?
Czy uważasz to za bzdety? Dzisiaj jak ludzie nie zapłacą ceny, to uważają daną rzecz za nic. Dlatego Ewangelia jest w poważaniu w ludziach. Ale jakbyś mógł zapłacić tysiaka, melona, to byś kurczę kredyt wziął, zapłacił za swoje zbawienie. Ale jak zbawienie jest za darmo, a to nie, kurczę, a to wolę sobie pochodzić do kościółka, cyk, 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 drogę wyklepać, może kilka różańców, może kilkanaście, a jak umrę, to najwyżej dadzą na 50 mszy, 50 koła, to może mnie wykupią. Człowieku, użyj swojego mózgu. Możesz dzisiaj być zbawiony. Dzisiaj, nie wczoraj, ale dzisiaj, bo dzisiaj jest dzień twojego zbawienia. Póki mnie słyszysz, bo może za godzinę nie będziesz mnie słyszał. I co? Może ostatni raz zamkniesz oczy za 20 minut. To teraz decyduj. Teraz decyduj o swojej wieczności. Od twojej dzisiejszej decyzji w tej sekundzie zależy twoja wieczność. Jeśli zaprosisz Jezusa, to będziesz żyć. Jeśli nie, to umrzesz i koniec i finito. Idziesz na wieczne potępienie, oddzielenie od Boga. Jeśli ci to się podoba, jeśli ci się podoba żyć z diabłem, żyć pod przekleństwem, proszę cię bardzo, droga wolna. Ale to właśnie dzisiaj jest dzień twojego zbawienia. Możesz zadecydować mądrze. Możesz użyć mózgu. Możesz ukierunkować swoją wiarę, którą i tak, i tak masz, na Jezusa Chrystusa, aby żyć. Bo każdy ma wiarę. Nie możesz mi wmówić, że ty nie masz wiary. Zawsze w coś wierzysz. Jeden wierzy w swoją rodzinę, jeden wierzy w system, albo system zasługiwania, albo jeszcze jakiś inny system. Jeden wierzy w książkę, inny w kamyk uzdrawiający, inny w obraz uzdrawiający. Każdy ma wiarę. A może masz wiarę, że jutro się obudzisz? Widzisz? A skąd ta pewność? Nie masz? A Jezusa znasz? A chcesz Go poznać? Ja pytam cię, czy chcesz? To zawołaj do Niego. Prosto z serca. Prosta rzecz. Skoro ja mogłem, chłopak, który siebie w ogóle nie doceniał, który siebie potępiał, który był w depresji, w poniżeniu, który chciał skończyć ze swoim życiem, to tak samo ty możesz.
Choćby i miliarder tutaj dzisiaj stanął, ale był pusty w sercu, to może zawołać dzisiaj do Jezusa i ten mu da żywe serce. Bo Bóg to jest Bóg mocy, bo Bóg to jest Bóg życia, a nie śmierci. Kochani, Bóg nie chce, żebyście się pałowali, ale żebyście żyli. Bo to jest dobry Bóg, który dał swojego Syna. Jego dobroć właśnie w ten sposób się wyraziła. W żaden inny, ale w ten, że Jezusa dał za ciebie. I jak przyjmiesz Jego ofiarę, to będziesz żył. Na zawsze. Na zawsze, wiecznie. Tak jak wspominałem, nie ma to znaczenia, czy jesteś dobry, czy jesteś zły. Taki czy owaki. Lubisz się ubierać tak, czy i śmak. Liczy się jedno, czy Jezus jest twoim Panem. Bo można być osobą religijną, a to i tak, i tak nic nie da. Wiem, bo sam byłem. Chodziłem do kościoła codziennie. Starałem się u Boga zasłużyć na zbawienie. I nadal byłem pusty jak dzban. Dlaczego? Ponieważ wykonywałem tylko religijne uczynki. Tylko chodzenie do kościoła. Nie zwróciłem się do marca 2021 ani razu personalnie do Boga. Ani razu personalnie do Niego nie przyszedłem. Ale zadecydowałem właśnie w parku, żeby przyjść do Jezusa. I to była najlepsza decyzja w moim życiu. I dzisiaj może być dzień twój, najlepszej decyzji w twoim życiu. To jest niby takie małe, ale jednak takie potężne, bo to odmienia życie potężnie, całkowicie. Moje życie Jezus odmienił o 180 stopni i to nie jest żadna religia, to nie żadna ściema, to nie żadne brednie. Chcesz, zapraszam cię w ogóle do mojego życia. Możesz zobaczyć, jak żyję codziennie, co robię. Uczę się jeszcze w szkole, mam 19 lat. Jestem normalnym człowiekiem. Tutaj mamy live'a na TikToku. A niektórzy piszą, że jesteśmy naciągaczami. Tak, jesteśmy naciągaczami. Uzdrawiamy chorych, wypędzamy demony, głosimy Ewangelię i robimy to za darmo. W taki sposób właśnie naciągamy. Zapraszamy. <laughs> Dlaczego to robimy za darmo, przyjaciele? Jest wspaniała pogoda. -2, -5, nie wiem. Ma być -10.
I my tutaj stoimy i głosimy Ewangelię. Nikt nam za to nie płaci, ponieważ nie należymy do żadnej fajnej jakiejś tam sekty amerykańsko jakiejś tam. Także nie mamy sponsorów, którzy nam za to płacą, że stoimy tutaj. Nie zbieramy również punktów w żadnej organizacji, ale dlatego tu stoimy, bo sami doświadczyliśmy mocy żywego Boga, której doświadczyć możesz właśnie ty dzisiaj. Dlatego się tym dzielimy za darmo. Za darmochę. Dlatego uzdrawiamy chorych, bo sami zostaliśmy uzdrowieni. Bo przyjęliśmy moc od Jezusa Chrystusa, który powiedział, że każdy, kto w Niego wierzy, każdy, kto w Niego wierzy, każdy, kto w Niego wierzy, będzie uzdrawiać chorych. Czyli jeśli ty dzisiaj uwierzysz w Jezusa, w tego, który za ciebie umarł, w tego, który za ciebie w ogóle zmartwychwstał, który da ci Ducha Świętego, jeśli tylko chcesz tego do swojego życia, jeśli Go zaprosisz, to dzisiaj możesz uzdrawiać chorych. Rozumiesz? Wypędzamy demony. Bo Jezus powiedział, że każdy, kto w Niego wierzy, również będzie wypędzał demony. Więc jeśli masz demony w swoim życiu, wiesz w ogóle o obecności demonicznej, to zapraszam ciebie, podejdź do mnie, czy do kogokolwiek z nas. Nałożymy na ciebie rękę, wygonimy z ciebie demony. Ponieważ mamy autorytet w Jezusie Chrystusie i ty możesz mieć tak samo. Nie jesteśmy jakoś, wiecie, specjalnie wyświęconymi. Wiecie, o co chodzi? Nie przeczytaliśmy 50 razy Biblii i teraz pojęliśmy wszystko, co w Piśmie napisano. Bo nie jesteśmy faryzeuszami, nie jesteśmy znawcami Pism, żeby wam strzelać wersetami po głowach. Możemy, ale po co? Mnie? Chodź. Podejdź. Podejdź, jak jesteś taki odważny. Podejdź. Masz 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. O. I taki jest diabeł. Przyjaciele, diabeł to frajerzyna, ale nie zna darzyna.
Tyle możesz. Nawet do mnie nie podejdziesz, bo się boisz. Człowieku. Taki jest diabeł, przyjaciele. O diable jest napisane, to jest lew ryczący, a Bóg to lew. I tym się różni diabeł. Diabeł ryczy. Wow, jesteś głupi. Do niczego się nie nadajesz. Oto słowa diabła. I jak takich diabelskich głosów się słuchasz, takich frajerzyn, takich szmacin się słuchasz, to i tak masz w życiu. I ja tak słuchałem. Mówiłem to, co mówi diabeł na mój temat. Czyli do niczego się nie nadaje. Jestem beznadziejny, nikt mnie nie lubi. Życie jest do kitu. Tak właśnie żyłem, tak właśnie nad sobą ogłaszałem i jaki był tego efekt? Chciałem skończyć ze swoim życiem. Byłem w depresji. Bo żyłem według schematu diabła. Według tego, co dla mnie przygotował. Bo wiesz, co dla ciebie diabeł przygotował? Śmierć. Śmierć w pełnej okazałości. Co potrzebujesz? Może biedę? A może chorobę potrzebujesz? A może przekleństwo potrzebujesz? To diabeł ma potąd. Może ci rozdać, możesz wziąć od diabła za darmo, a możesz od Jezusa wziąć za darmo. Możesz wziąć od Jezusa za darmo życie w obfitości. Rozumiesz? Zobacz, co Jezus powiedział w Ewangelii. Że On przyszedł, aby dać swoim owcom życie. I to życie w obfitości. Kurczę, w obfitości. W obfitości wszystkiego. W obfitości zarówno materialnej, fizycznej, jak i psychicznej. Rozumiesz? Czyli możesz się ubierać jak chcesz, zarabiać hajsu tyle, ile chcesz, mieć rodzinę taką, jaką chcesz, w ogóle robić to, co chcesz. Przy tym wszystkim być zbawiony. Czyli idziesz sobie, robisz co chcesz, nawet jakbyś umarł i tak idziesz do nieba i tak, i tak. Choćby tu mnie teraz strzelił piorun i tak, i tak idę do Ojca, bo wziąłem zbawienie za darmo. Za darmo. Za darmochę. Za free, bo Jezus już zapłacił. Dlatego ja nie muszę płacić. Dlatego ja mogę wziąć to za darmo. I ty też dzisiaj możesz to wziąć za darmo. Jeśli chcesz, to zapraszam ciebie, podejdź do mnie. Ale jeśli się wstydzisz, też nie ma problemu. Jezus umarł za twój wstyd. Możesz być wolny całkowicie od wstydu. Zaraz wam powiem, jak ja zostałem uwolniony. Ale jeśli się wstydzisz, to zawołaj do Jezusa tam, gdzie jesteś. Będziesz zaraz wchodził do pubu jakiegoś. Idziesz do domu, na klozecie będziesz siedział, siedziała. Zawołaj do Jezusa prosto z serducha, na pewno cię wysłucha. Nawet się rymuje, nie czuję, gdy rymuje.
Ja, kochani, byłem naprawdę zaburzoną osobą. Sam o sobie myślałem, że jestem introwertykiem. Że ja muszę siedzieć w domu. Nawet oglądałem taką bajkę za dzieciaka, pamiętam. Kącik Lękosława. Lękosław tak się nazywała bajka. On miał swój kącik i ja sobie też miałem w domu taki kącik. I siedziałem w kąciku Lękosława. A w kąciku Lękosława co przychodziło? Lęki. Rozumiecie? Tak jest wtłaczane nam, że musimy się ciągle bać. Od dzieciaka. Lęk tu, lęk tam, lęk tu, lęk tam. Rozumiesz, jak ciebie ocenią? Jak na ciebie popatrzy twój mąż, twoja dziewczyna? Opinia ludzka? Musisz się bać, musisz ciągle się bać. Tutaj masz COVID, tutaj masz grypkę. Chwilę mnie w Polsce nie było, przyjeżdżam do Polski, się dowiaduję, że tutaj grypa panuje. No w twoim życiu może panuje grypa, w moim Jezus. Rozumiecie? Żyjąc w tych lękach, całkowicie nic nie wiedziałem o sobie. Że ja mogę być odważny. Że ja mogę wyjść na centrum miasta i ogłosić komuś Ewangelię. Jeśli by mnie ktoś zmusił wtedy, ja bym narobił w ogóle w nachy i tyle by było z tego tematu. Ale gdy przyszedłem do Jezusa, to On mnie całkowicie uwolnił od tego. Całkowicie. Całkowicie. Dzisiaj jestem wolny od grzechu, od lęku, od tym, co ktoś o mnie pomyśli, czy przypadkiem to pani w czerwonej kurtce to tam dobrze o mnie pomyśli, czy może nie? Mam to gdzieś, totalnie. Człowieku, ja wychodzę do ciebie z najważniejszą informacją. Nie ważną informacją, z najważniejszą informacją. Więc jeśli masz wysrane w najważniejszą informację, masz wysrane we mnie, masz wysrane w Jezusa. I to jest twój własny problem. Wybierasz piekło i proszę cię bardzo, taką masz wolną wolę. Ale jeśli przyjmujesz mnie, przyjmujesz moje słowa, to jesteś zbawiony. Witam. A Maryja? Kocham, to wspaniała kobieta. Jestem najbardziej w ogóle maryjnym człowiekiem w Polsce. Słucham w 100% Maryi, bo Maryja powiedziała, idźcie za moim Synem Jezusem Chrystusem. Ale sama w sobie nie zbawia. No. Czy Maryja się za nami wstawia? Nie. Jest powiedziane o Jezusie. Jezus się wstawia za wierzącymi. To On jest naszym wstawiennikiem. A powiedz, jesteś zbawiona? Jesteś zbawiona, czy nie? Taka, że jakbyś dzisiaj umarła, to 100%, że idziesz do nieba.
Okej. A chcesz być uwolniona od nich teraz? Okej. To potrzebujesz porzucić wszystkie swoje poglądy na temat Boga, na temat Maryi, na temat życia w ogóle, na temat polityki. Chcesz tego? I przyjąć poglądy Jezusa. No teraz ci wszystkich nie wymienię. Po prostu musisz się otworzyć na maksa, na Jezusa Chrystusa. No nie, bo gdybyś była, to byś była pewna swojego zbawienia. Bo to jest tak, póki co jesteś zamknięta w jakiś sposób. Okej. To trzeba to przyjąć, bo to, że jesteś pewna, że On za ciebie umarł, to masz informację. Rzeczywiście. Ale nie masz pewności wiary. Nie ukierunkowałaś się na to, nie otworzyłaś się na to, nie? Gdybyś miała, byłabyś pewna zbawienia. Nie mówiłabyś, że masz ciężkie grzechy, ponieważ twoje wszystkie ciężkie grzechy... Nie, to ty podeszłaś. Możemy porozmawiać, jak skończę rozmawiać przez mikrofon. Nie, spoko. To zaraz porozmawiamy. Przyjaciele, wszystkie grzechy zawisły na Jezusie Chrystusie. Na Jezusie. Na Jezusie. Wszystkie jak jeden. Wszystkie. Jedyna rzecz, która cię oddziela od Boga, to ty. To ty! Dokładnie, to twoja decyzja. Tak jest. To twoja decyzja, że masz wysrane w Boga. Dokładnie. I dzisiaj to możesz zmienić. Dzisiaj możesz się narodzić na nowo, z Bożego Ducha. Możesz być zbawiona jeszcze dzisiaj. Nawet po kilku drinkach możesz być zbawiona. For real. Bo zbawienie jest za darmo dla każdego. Rozumiesz? I dla menela, i dla prostytutki, i dla prezydenta, dla człowieka religijnego i niereligijnego, ateisty i buddysty. Oto Jezus Chrystus, który umarł za każdego. Za każdego. Tylko to od ciebie dzisiaj zależy, czy przyjmiesz to zbawienie, to uratowanie. Ten potężny prezent, który stoi dzisiaj przed tobą. Czy mówisz, że on jest niepotrzebny? Czy właśnie mówisz, że zasłużysz? To już wiesz dzisiaj, że przynajmniej nie zasłużysz. To nawet nie ma co się starać. Więc jak nie chcesz przyjąć prezentu w postaci zbawienia, nie chcesz uznać Jezusa za Pana i Zbawiciela, to twój problem. Ale przynajmniej już nie musisz się starać, nie? Już można żyć jak ten świat. W pełni obfitości bagna.
Przyjaciele, mądrze decydujcie. Życie wieczne jest na waszą decyzję dzisiaj. Nie wczoraj, to wczoraj nie wrócisz, a do jutra dzisiaj nie wejdziesz. I tak, i tak. Także spoko. Ale to jest fajny paradoks, co? Do jutra nie wejdziesz, ale dzisiaj decydujesz o jutrze. To jest bardzo fajne. Także mądrze w ogóle zainwestujcie. Jak coś tam inwestujecie, to wiecie, że trzeba myśleć przyszłościowo. To pomyśl dzisiaj przyszłościowo. Pomyśl o swojej wieczności. Zainwestuj w najlepszą spółkę, która nazywa się Jezus Chrystus. Przyjdź do Niego personalnie, bo On jest żywy. Amen!